Hejka widzowie, witam Was na moim kanale i to jest mój pierwszy odcinek i na tym kanale będę nagrywała z Toca Boca i będą też może się pojawiać shortsy, więc no, więc dzisiaj pokażę Wam moją rodzinkę i mój domek w Toca Boca, więc zaczynamy. Więc pokażę Wam teraz mój domek. No więc tutaj mamy jakby wejście do domu. No i tutaj mamy taką em, ławkę. Em, tutaj mamy skrzynkę na listy, kosz, taki krzaczek, mm, dzwonek, taki parawan jakby. E, tutaj mamy świeczkę, takie lampki. Em, no i tutaj mamy takie zwisające, takie coś, nie wiem jak to się nazywa. Więc tak wygląda jakby wejście do domu. Więc teraz wchodzimy i tutaj mamy taką półeczkę, tutaj mamy klucze, tutaj mamy taki kod. Em, tutaj mamy, żeby zdjąć buty lub założyć taką ławeczkę, tutaj mamy pufę, tutaj szafkę na buty, lustro i tutaj są takie karteczki po prostu po-, przywieszane. Em, tutaj mamy zegar, odświeżacz powietrza, książki, taki diament. Em, no i, znaczy nie wiem, jak to się w sumie nazywa. Em, no i tutaj mamy taką lampę. Em, no a tutaj jest, e, taka po prostu torba dla pieska i kotka. Dalej mamy tutaj, em, takie na korytarzu, mm, tutaj różne takie rzeczy, na przykład jakieś, em, takie kryształy. Tutaj mamy na przykład taką szkatułkę, no. Em, tutaj mamy w windzie ławkę, no i taki kwiatek. Em, no tutaj mamy taką, taki mały stoliczek, no i na tym stoliczku jest właśnie świeczka, no i lampka. Dalej, tutaj mamy kuchnię i tutaj mamy lodówkę. Tutaj, y, mamy takie rzeczy, znaczy takie po prostu przepisy. Tutaj mamy, em, takie, em, tutaj mamy taką właśnie, nie wiem jak to się nazywa, szafka, coś takiego. Em, no i tutaj jest majon-, Boże, jaki majonez? Tutaj mamy nutellę i masło orzechowe, tutaj są mąki i I makaron, tutaj e, mamy blaty, tutaj em, jest tarka i takie, no coś. Em, tutaj mamy e, no różne noże, różne sztućce, chleb do kawy, em, no i sz-, no i tutaj mamy szklanki, em, no i talerze. Tutaj mamy jedzenie dla pieska i kotka. Tutaj mamy taki, to, no nie wiem jak to drzewko się nazywa, ale dobra. Tutaj mamy dla pieska takie legowisko, telewizor, em, kanapę, em, no tutaj mamy jeszcze, tutaj mamy, em, stolik, pufę i tutaj mamy dla kotka taki drapak. No a tutaj takie zwisające listki, no i, em, no i taki obraz. Dalej mamy łazienkę i tutaj jest prysznic, wanna, em, no toaleta, no. Em, tutaj mamy papier, em, tutaj mamy szczoteczki do zębów, pastę, szczotkę, perfum, em, nożyczki, suszarkę i taki kremik. Tutaj mamy kulę do kąpieli, tutaj mamy ręczniki, szlafroki, tutaj takie, no, takie rzeczy. E, tutaj mamy maseczki, jakieś tam płyny, tutaj jakieś płyny, no i gąbkę do mycia. Em, no i jeszcze ręczniczek, więc no. Dalej mamy taki jakby pralnię. Em, no i tutaj mamy właśnie pralkę, pralkę i suszarkę. Em, no tutaj mamy taką apteczkę. Em, tutaj mamy takie napranie, tu też takie napranie, kosz, em, no y, jeszcze żelazko i deskę do prasowania. Em, tutaj mamy takie zapasowe, na przykład papier, e, toaletowy, mm, no albo papier kuchenny. E, tutaj mamy pasty, chusteczki, go-, golarkę. No, mm, tutaj mamy różne płyny, e, tutaj różne proszki. A tutaj mamy takie do sprzątania, czyli na przykład odkurzacz, e, mop, em, jakąś tam miotłę, no. Tutaj mamy, e, jeszcze wiaderko z wodą, no. I tutaj gąbki. No i tak się prezentuje dół. A więc teraz jedziemy na górę i pokażę Wam, na, e, co znajduje się na górze.
Ym, dobra, więc jesteśmy już na górze, więc tutaj mamy taras. Ym, no i ym, znaczy no, no, taras w sumie nie wiem. Ym, no, tutaj mamy rowery i deskorolkę moją. Tutaj mamy piłkę i takie psikawki do wody. Em, tutaj mamy takie leżaki, parasol i tutaj mamy taki jakby ala stolik w tym parasole. Że no. Em, I tutaj mamy picia. Tutaj jest ognisko, grill, huśtawka i tutaj mamy takie trzy pontony em, do pływania. Tutaj mamy taki stół, em, taki właśnie jak było tam e, na wejściu. No nie wiem, takie lampeczki. Em, tutaj mamy krzesła, em, tutaj mamy właśnie taki, mm, no taki sok, nie wiem. Em, no i tutaj takie szklanki, no z piciami. E, dobra, tutaj mamy mm, jakby też taki mini korytarz i tutaj mamy właśnie śpiwory, czy tam jakieś ten. Em, tutaj mamy em, też lampkę, no i taką jakby ala muszlę. Mm, no i tutaj mamy takie e, powieszone... Tutaj mamy z-, takie zwisające em, lampeczki, takie no. Em, tutaj mamy takie... Em, no właśnie nie wiem, jak to się nazywa, więc jeżeli wiecie, możecie napisać w komentarzach. Tutaj mamy sypialnię rodziców. Mamo, przedstaw się. Do czego? No, do widzów. A, no dobrze. Więc em, cześć, ja mam na imię Ania, a to jest mój, o Jezu, mój mąż i on ma na imię, no przedstaw się. Hej, jestem Mateusz. No, więc em, tak wygląda nasza sypialnia. To mamo oprowadzisz, czy ja mam oprowadzić? No, mogę oprowadzić. No dobra, to ja już idę. No to ja już idę. Dobra. E, w takim razie, Jezu, zostawię ten pilot. Więc tutaj mamy łóżko, tutaj mamy telefony, zegarki, nie wiem po co dwa, ale dobra. Em, tutaj mamy portfele nasze, taką świeczkę, no i tutaj mamy takie, e, takie jakieś kryształy, coś takiego. Tutaj mamy toaletkę i tutaj mamy e, szczotkę do włosów, e, perfum, waciki, tutaj mam takie rzeczy do malowania się. Tutaj taki kwiatek. Em, tutaj mm, mamy Telewizor, tako, taką kanapę, pilot. Em, tutaj mamy taki parawan, no a tam są nasze walizki. I tutaj ogólnie mamy szafę. Em, no i dywan, no i tutaj jest jeszcze biurko Mateusza, jak on pracuje, no i tu jest jego komputer, no i tu jest jeszcze jego tablet. Więc no tak wygląda nasza sypialnia. Dobra siostra, przedstaw się widzom i oprowadź po pokoju widzów. No dobra. Hejka, ja mam na imię Ala i em, no i to jest mój pokój. I tutaj mam łóżko, telewizor, e, tutaj mam taką półkę, pufę, tutaj mam biurko, em, komputer, toaletkę, no i szafę. No i w sumie to wszystko. Ale też pokazać, no dobra. Okej, więc idziemy dalej i tutaj, jeżeli chcecie się dowiedzieć, co będzie, to oglądajcie moje odcinki, bo w, niedługo już w którymś odcinku coś będzie jakaś niespodzianka, więc zobaczycie. A na razie przechodzimy do mojego pokoju, ostatniego już pomieszczenia. No i tutaj jest mój pokój i tutaj mam taką em, półeczkę, świeczkę, taką sz-, em, szkatułkę, no, którą wygrałam. Mm, otwierać tutaj tablet z rysikiem, telewizor, łóżko. Tutaj mam w tej pół-, oj, w tej półce ubrania. No i tutaj mam biurko, takie serduszko z Alą na pół, bo ogólnie ona tam miała na biurku, e, tylko fioletowe. Mm, no i tutaj moje pamiętniczki, walizka, pufa, takie hamak, no takie a jakby, takie jakby hamak taki ala, no. I tutaj mamy też, właśnie mam toaletkę, tutaj mam takie perfumy, jakieś kremy, no i tak. Więc to wszystko. Dobra, więc to na tyle, więc wyczekujcie odcinka, bo jutro się pojawi kolejny odcinek, więc dawajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i pa!